Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR i dzisiaj robimy opening w Krunkerze, czyli według mnie jednej z lepszych podróbek Counter-Strike'a i według większości zauważyłem w komentarzach, sami mi kiedyś zaproponowaliście, a mi się to bardzo spodobało i często gram sobie prywatnie i zapraszam ludzi z Discorda. Swoją drogą, jak chcecie ze mną zagrać w Krunkera, jak będę miał czas, to linka do Discorda macie w opisie. Nagrindowałem sobie tyle punktów, tysiąc czterysta czterdzieści osiem, to jest dosyć dużo. Możecie sobie zobaczyć, ile mniej więcej kosztują wszystkie tutaj tiery jakby tych y, punktów, ale nieważne, my sobie przechodzimy do openingu. Dobra, zastanawiam się, co kupić, ale zacznijmy może najpierw od starter spina, jest za pięćdziesiąt y, tych kredytów, bo to K R to chyba kredyty i zobaczymy, co nam wypadnie. Wypadnie nam rare, ale jaki rare? To jest pytanie. E, Okej, wy-, wydropił nam basket. To nie wiem, mam wrażenie, jakbym to już miał? Może mam? Nie wiem, czy się powtarzałem tutaj tak szczerze rzeczy, bo nie otwierałem zbytnio nic, bo chciałem właśnie sobie zachować pieniądze na opening. Dobra, następna rzecz, Elite Spin i zobaczymy, tutaj mamy szansę na legendarkę, na relik nie i na kontrabandę też nie. Kontrabanda to chyba był, e, chyba była kosa. Okej, taki skin to jest chyba do, tak, do dwururki, także do shotguna, więc spoko. E, teraz Heroic Spin, tutaj mamy już szansę na kontrabandę, tylko że jest bardzo mała. W sumie i tak większa niż na kosę, taką w C S-ie na przykład. E, ale zobaczymy, mam nadzieję, że Rare się nie trafi, bo teraz Rare to jest najgorsza rzecz, jaka może się nam trafić. I trafi nam się legendarka, okej, więc jest fajnie, dobra, i co będzie? O, widziałem bardzo często z tego skina do A W P korzystają. Oczywiście, no dobra, do snajperki, do hunting rifle, bo to nie jest A W P, mimo tego, że wygląda identycznie. A jeszcze przy okazji może zakręćmy sobie, bo nas stać Attire Spin. Mamy dwa procent szansy na relikt, na kontrabandę nie mamy, bo tak jak mówiłem, kontrabanda to chyba jest kosa. O Jezu, najgorsza rzecz nam się trafiła. E, uncommon. I chyba to też mam, tak mi się wydaje. Także ustawmy sobie może naszego snajpera. E, mamy chyba jednego z fajniejszych skinów w grze, tak mi się wydaje. Także co, narzekacie na to, że odcinki są krótkie, to pokażę wam jeszcze gameplaya z tej gry, czemu nie, pewnie niektórzy chcą. O, wbiłem sobie do giereczki i od razu mam bardzo fajną wiadomość na czacie. E, jest pełna gra swoją drogą, mam nadzieję, że będzie F F A. I zobaczymy, <laughs> Jezu, jak oni się wyzywają, naprawdę, masakra. Zobaczymy, jak nam pójdzie, mam nadzieję, że dosyć e, fajnie, łatwo, mam nadzieję w miarę. Żeby był dobry gameplay. O Jezu, to tak dziwnie dźwięk ściął, no nieważne. W każdym razie może kolega wróci. Dobra, jakoś idzie. Nie będę ukrywał, zagrałem dwie giereczki, powiem wam, i no jakieś typy mnie wyzywały, więc nie chciałem się już tego wycinać i tak dalej. Trochę to było dziwne w sumie. Ale wam to wytnę wszystko. Raczej nie chcecie oglądać, jak ktoś co chwilę mnie wyzywa na czacie, tak mi się wydaje. Dobra, ładnie idzie, oj. Bardzo ładnie, nawet bym powiedział idzie. Wow, co jest? Kolega z nożem w ogóle wyszedł tutaj, myślałem, że będzie nas dziabać. W każdym razie na razie przynajmniej jesteśmy pierwsi. Oj. Dobra. O, tam był typek.
Gdzie on poszedł? Halo. Najbardziej się w ogóle opłaca w tej grze skakać, quickscope'ować, zależy oczywiście czym gracie, nie? Ale quickscope'ować, jeżeli gracie na przykład snajpereczką. Eee... No i najlepiej gdzieś strzelać na daleko też, najczęściej. No i headshota, wiadomo, strzelić najlepiej. Jej, jak ładnie idzie dzisiaj. Mhm. Też nie będę ukrywał, w poprzednich grach mi troszeczkę e, gorzej szło. O, znowu mnie wyzywają. O co chodzi? Naprawdę nie rozumiem, o co chodzi. Strasznie toksyczni niektórzy ludzie w tej grze są, naprawdę, masakra. Wiecie, wydaje mi się, że to jest gra dla dzieci, nie? I... Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. W każdym razie to jest gra dla dzieci. E, I kurde, nie wiem, no załóżmy, że czysto hipotetycznie dzieciaki w to grają i tak wyzywają. To jest straszne, jak sobie o tym pomyślisz. Oj, amunicji zabrakło. No dobra, nieważne, to pistolet. Oj, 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 kurde. Czasem tak głupio się zginie, najgłupiej na świecie. Ale dobra, no jesteśmy pierwsi. Mamy przewagę tysiąca, ponad tysiąca punktów. Mam nadzieję, że mam dobre K D ratio, bo bym chciał te K R. Oj, dostać. Zawału dostałem, szczerze. Ta maska jest strasznie straszna, naprawdę. Kurde, czy ja go trafiłem? Chyba tak. No cóż, w każdym razie bym miał jeszcze jednego killa, niestety nie udało się. Mamy trzydzieści K R, czyli tak jak mówię, chyba najwięcej ile da się zdobyć. Zagłosuję znowu na F F A, mam nadzieję, że będzie, bo w sumie w takim dużym składzie fajnie się gra F F A. O, Sub-Zero, czyli moja ulubiona mapa, jeżeli chodzi o granie snajpereczką, tych nowych. Oj. No nie, najgorzej. <laughs> Dobra, trafia, trafiłem go, ale widzę, że mieliśmy oboje raka. No i tutaj można tak fajnie sobie postać, no nie będę raszował jak głupi, żeby zginąć od jakiegoś karabinu. Nie wiem, czy to jest kampienie, bo w sumie kampienie to jest chyba stanie w jednym miejscu, a ja się ciągle ruszam. Oj, rozglądam. Kurde, jak mnie trafił. Śmiesznie, ale dobra, no trafił, więc idziemy, znowu wracamy i nabijamy sobie punkty. Mam nadzieję, że będzie podobna przewaga jak poprzednio i dobre K D ratio ze względu na to, że no tak jak mówiłem, chcę... Oj! Bić sobie korony, korony X D C, powiedziałem kredyty, to są chyba kredyty, no raczej wątpię, że chodziło o korony. Oj. Kurde, co? Dobra. Stamtąd nikt nie wybiega, a z reguły, oj, z reguły wybiegają.
Dużo tu Guestów gra w ogóle tą snajpereczką, ciekawe. O, widzę <laughs> jego broń, ale czego nie, nie trafię go raczej. No cóż, ktoś zabrał killa. Zdarza się nawet najlepszym. A ja niestety najlepszym nie jestem, choćbym chciał być. Uuu, ładnie weszło. Jeszcze quickscope. Dodatkowe punkty zawsze. No quickscope'y się w cholerę opłaca tutaj strzelać, naprawdę. Strzelać się opłaca quickscope'y, strzelać się opłaca gdzieś daleko. Chociaż jak snajperką strzelasz, to dostajesz close calla. Nie wiem, czy close call to jest znaczy, to znaczy, że e, było blisko do śmierci. Oj. Czy że po prostu ktoś był blisko ciebie. Ale w każdym razie, no, najważniejsze w tej grze nawet nie chodzi o kille tutaj, tylko o te punkty. Możesz mieć, nie wiem, powiedzmy te pięć killi mniej, ale mieć o wiele więcej punktów za wszystkie te rzeczy od typów. Oj! Że ich zabiłeś i no w sumie jesteś bardziej wygrany. Jedyna wada tego spota jest taka, że jesteś z trzech stron osłonięty. Ale no trzeba to przeżyć. Uuu. Ktoś granatnik wziął, czyli kontra na snajpera, najgorsza na świecie. To jest moment, żeby wziąć rewolwer, więc weźmiemy rewolwer. Zaleta rewolwera jest taka może, że on jest słabszy, a to nie jest zaleta oczywiście, ale zaletą jest to, że ma sto H P i dzięki temu może przeżyć granatnik. Na pewno częściej. Oj, raczek nie, boraczek, raczek nie, boraczek. W każdym razie, w Gracjana się zamieniłem, że śpiewam. E, w każdym razie, o, może dziabnę, dobra. E, sto H P to jest dużo w stosunku do sześćdziesięciu. Chyba tak samo szybko się regeneruje, tak by the way, więc w sumie spoko. No a niektórych mamy na hita z reguły, na przykład snajperów, którzy mają właśnie sześćdziesiąt H P. Gorzej z gościem z L K M-em. Kurde, shotgunem się w ogóle opłaca w tej grze grać? W sensie wydaje mi się, że to jest jedna z gorszych klas. Takie mam wrażenie, no bo kurde, no bądźmy szczerzy, to jest bardzo krótki dystans. Oj. Według mnie strasznie dziwnie się z tego rewolwera celuje przez ten celownik. Jakby dali mu jakiegoś Akoga albo e, ten laserowy, tak jak jest w Akaczu, teraz to byłoby fajnie. Ale dobra, mamy znowu dosyć dużą przewagę. Tym razem Guest jest drugi, Guest cztery. trzydzieści znowu mamy tych kredytów, więc fajnie. Tak jak mówiłem, miałem dosyć dużą przewagę wcześniej też killi na przykład, ale miałem więcej deadów i przez to nie miałem rewarda trzydziestu kredytów, dlatego warto się trzymać w dobrym K D ratio po prostu. O, znowu ta sama mapa. Dobra, to pójdźmy sobie ciągle pistoletem. Zaraz może zmienię na Akacza, żeby była jakaś różnorodność w gameplayu. Oj, a jeżeli wam się odcinek spodoba oczywiście, to pewnie będziemy sobie nagrywać ze wszystkich, kurde mać, broni. Dobra, Assault Rifle. Nie mam niestety żadnego skina do niego. W sumie do rewolweru też. Najczęściej to chyba do tej A W P się trafiają skiny, tak zauważyłem. Okej. Dosyć śmiesznie się z tego strzela, powiem szczerze. Oj.
Ja pierdzielę, co ja robię? Nie ogarnąłem totalnie, naprawdę, nie wiem, jakoś dziwnie mi się z tego strzela. W sensie śmiesznie, oj. Będzie kampił, żeby zregenerować H P? Chyba ta. Dobra, zabity. Naprawdę, z tego mi się mega dziwnie strzela. Oj, z tyłu jeszcze ktoś strzela. Wow. Co się tu dzieje? Tam jeszcze? Roz-, rozrzut jest taki... Wiecie, gdybyście mogli celować z akacza w C S G O, to by był chyba taki rozrzut, tak mi się wydaje. Czyli taki w miarę spoko, do opanowania, nie? Tylko trzeba się przyzwyczaić. Ale nie wiem, czy akacz jest dosyć dobry do grania. Lepiej chyba z takiego rewolwera strzelać albo... Albo z... E, A W P-ki właśnie, tak jak kolega. Widzieliście, gościu ma sześćdziesiąt H P, a tyle mu zadaliśmy z akacza. Warto by było w głowę strzelać oczywiście, nie? Ale ciężko dosyć w takiej ruchliwej giereczce. Może to nie jest bardziej ruchliwe niż Quake, ale w Quake'u chyba, jeżeli dobrze pamiętam, nie trzeba było sadzić headshotów. Chociaż cholera wie, w tym nowym chyba tak. No nieważne, w każdym razie jest dosyć ruchliwa ta gra, na pewno bardziej ruchliwa niż Counter-Strike Global Offensive. No chyba, że na jakichś defranach, bunnyhopach czy jakichś innych. Kurde no, snajperzy nas rozpierdzielają, bo jak nie z jednej, to z drugiej strony. Ale znowu mamy dosyć dużą przewagę punktów, więc raczej nikt nas w tym czasie, oj, nie nadgoni, oby. Gdzie kolega strzelał? Wow, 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 nie! W ogóle jak kucacie, to lepiej strzelałam się z biodra, więc polecam. Ja często tak robię, jak już kogoś nie mogę trafić, a stwierdzam, hej, celowanie się nie przyda, bo i tak go nie trafię. A z biodra mam jakiekolwiek szanse. Oj, oj, oj. Ja pierdzielę, naprawdę, opanować to to jest cud po prostu.
A Jezu, tam trzech było. Ja pierdziu, ilu ich tam kurde jest. Ale przewagę to mamy nieziemską po prostu, nie? Teraz, w stosunku do tych typów. A jeszcze sobie dwóch zabiliśmy pod końcówkę. No więcej raczej nie zdobędziemy niż trzydzieści tych kredytów, ale to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Staty są o wiele lepsze niż były w poprzednich rundach. Jeżeli chcecie więcej tych odcinków, to napiszcie koniecznie w komentarzu o tym. Cześć!